Wszystko, co nas łączy.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Gimnazjum imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego w Wilnie obchodzi swoje osiemdziesięciolecie. Od osiemdziesięciu lat ta placówka oświatowa kształci młodzież, pielęgnując ideały zapisane w szkolnym haśle Ojczyzna, Nauka, Cnota. To wyjątkowy jubileusz szkoły, która od ośmiu dekad jest jednym z ważnych ośrodków polskiej edukacji i miejscem, gdzie kolejne pokolenia uczą się języka, tradycji i miłości do ojczyzny, podaje portal L dwadzieścia cztery L T. W audycji Rozmowa Dnia gościmy dyrektor wspomnianej placówki Helenę Juchniewicz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Jaka jest historia powstania szkoły i kto był jej pierwszym dyrektorem?
Spacerując ulicami Nowej Wilejki, często się zastanawiam i zwracam uwagę na budynki i miejsca, w których powstały pierwsze oświatowe polskie ośrodki i później złożyły się właśnie na gimnazjum Józefa Ignacego Kraszewskiego. To były placówki przy plebanii. Placówka była również przy ulicy Syrokomli. To była placówka w Kuczkuryszkach. To była placówka na obecnej ulicy Tremtiniu, czyli Wysłańców. Więc my jako gimnazjum jesteśmy spadkobiercami tych ośrodków polskości, tych ośrodków tradycji, zachowania mowy polskiej i tożsamości. I nam przypadł taki udział być centrum kultury i polskości w Nowej Wilejce, no w Wilnie.
Jak wyglądała transformacja szkoły średniej w gimnazjum? Bo pamiętam, trudne to były i niespokojne czasy dla polskich szkół w naszej odrodzonej Litwie.
Więc jednym z pierwszych dyrektorów był Edward Staniewicz, później kolejni dyrektorzy to Włodzimierz Kozak, Jan Zakrzewski, który pracował ponad trzydzieści lat, pełnił funkcję dyrektora, Czesław Malewski, któremu właśnie zawdzięczamy, że szkoła otrzymała imię Józefa Ignacego Kraszewskiego, czyli wybieraliśmy patrona i myślę tak ze strony historycznej to odzwierciedliło się, gdyż Kraszewski studiował, pisał o Litwie, o Wilnie pracowitość, więc sobie wybraliśmy,
Zakochał się w Wilnie?
zakochał się w Wilnie, więc,
To znaczy w dziewczynie, będąc w Wilnie.
więc to przyczyniło się do decyzji, że patronem będzie właśnie Kraszewski. Dalej należało bardzo zadbać o status tej szkoły, jaką ta szkoła będzie, szkołą średnią, szkołą podstawową. Był taki skomplikowany czas, że nawet nam nie pozwalano zachować szkoły średniej, walczyliśmy o to i ostateczna decyzja, walczyliśmy razem z macierzą szkolną, bo i wspierał nas i prezes Józef Kwiatkowski, i zarząd macierzy szkolnej, więc nauczyciele również szkoły, dyrekcja. Staliśmy przy takim zwarcie, przy swym zadaniu i celu, by była zachowana tutaj szkoła średnia, czyli w przyszłości nazwane zostało Długie Gimnazjum i nazwę jako gimnazjum otrzymaliśmy w roku dwa tysiące czternastym. Więc Gimnazjum Długie, Gimnazjum Józefa Ignacego, imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego. No pamiętam te czasy naprawdę, jak wmawiano, że wystarczająco szkoły podstawowej, tutaj będzie szkoła litewska średnia i będziecie mogli normalnie się uczyć w języku państwowym albo kontynuować naukę w języku polskim w innych szkołach, wystarczająco ich jest w Wilnie. No, wywalczyliśmy i mamy tą szkołę polską, polską z średnim wykształceniem i bardzo się z tego powodu jesteśmy dumni i cieszymy się.
Ilu y, dzisiaj uczęszcza dzieci do waszej szkoły?
Teraz w szkole jest czterysta osiemdziesiąt siedem uczniów i mamy również klasę taką przedszkolną, w której kształcimy
To te tak zwane zerówki, tak?
tak zwaną zerówkę, gdzie wychowujemy, kształcimy, nauczamy języka również państwowego aktywnie i potem dzieciaki już tak bardzo chętnie włączają się do pracy i nauki w klasie pierwszej, gdyż już są oswojeni z placówką, znają to miejsce, jest dla nich dobrze, jest dla nich wygodnie, jest dla nich swojsko, więc
Aha. No bardzo słusznie. Tak, nie jest im szkoła obca. A skąd pochodzą dzieci? Z jakich okolic?
no, najczęściej dzieci pochodzą z Nowej Wilejki i jej okolic. Mamy swój narybek, a właśnie, że już jest czwarte pokolenie w szkole.
Oczywiście, że wielu zmieniło miejsce zamieszkania i korzysta z usług innych placówek i szkół polskich w Wilnie albo, albo i w rejonie, tam gdzie zamieszkują, ale wielu wraca do naszej szkoły i tak rozmawiając, widząc, kto przyszedł, od razu wiemy, że to no, nasi absolwenci i tutaj przychodzą już ze swoimi dziećmi, bo nawet to podobieństwo jest widoczne, a jako że obserwujemy ucznia i pracujemy i wychowujemy przez dwanaście lat, no więc to już jest rodzina i bardzo dobrze się znamy.
A który to już będzie rocznik, która edycja w następnym roku?
Teraz mamy siedemdziesiąty drugi rocznik, pomimo że osiemdziesiąt lat, ale ta nauka wcześniejsza, ona była różnie bardzo określana do ósmej klasy, do dziesiątej klasy, więc teraz mamy siedemdziesiąty drugi. I mamy bardzo ambitnych uczniów, którzy już zastanawiają się nad wyborem egzaminów. Co prawda, no, są różne jeszcze nieścisłości i oczekujemy również określonych reguł tych egzaminów, ale praca wre i nad przyszykowaniem się do matury, co dla nas jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Ubiegły rok dla nas bardzo był sprzyjający i uczniowie wybierają po sześć, pięć egzaminów, większość uczniów wybiera.
Wybierają i doskonale sobie radzą.
I radzą doskonale. Mieliśmy takie wyniki, jak i z sześciu egzaminów wybranych pięć setek albo dwie setki. No, jedna setka to już takie y, bardzo częste zjawisko, jak i z języka polskiego, jak i z informatyki, angielskiego, z fizyki. Udanym również był bardzo język państwowy, język litewski, gdzie egzamin wszyscy uczniowie tak dotrzymali kroku i w bardzo dobrych, dobrych ocenach.
A czy administracja szkoły prowadzi statystykę, prowadzi rachunkowość, ilu dzieci opuściło mury za te osiemdziesiąt lat?
No za te, tak, za te osiemdziesiąt lat opuściło dwa tysiące osiemset trzydzieści uczniów, absolwentów.
Przynajmniej plus, minus.
Statystykę tą prowadzimy i mamy te księgi takie wieczyste, w których są różne informacje i bardzo lubię przeglądać te księgi, gdzie jest spis uczniów, nazwiska wszystkie są dla mnie bardzo drogie i znane, przypominają się różne historie.
z lat i mojej młodości, dzieciństwa, z kim się współpracowało, z kim, z kim się kolegowało, bo jestem również absolwentką tej szkoły, więc mam duże rozeznanie w tych osobach, które u nas się uczy.
To wy tam jak rodzina?
Właśnie jesteśmy taką rodzinną szkołą i wyróżniamy się tym, że jesteśmy rodzinną szkołą i nauczycielami są właśnie absolwenci. Bardzo wielu nauczycieli ukończyło naszą szkołę, jest absolwentami naszej szkoły, także to również sprzyja temu możliwie poczuciu odpowiedzialności, bo to jest moja szkoła, tak każdy mówi, to jest moja, nasza szkoła, więc jakże inaczej, by nie dbać o jej dobro.
W jakich projektach uczestniczy szkoła, zarówno uczniowie, jak też grono pedagogiczne? Jakich macie partnerów? Z kim współpracujecie?
No, partnerów mamy i tutaj na Litwie, pracujemy, współpracujemy ze szkołami i również w Polsce mamy wielu partnerów. Podstawowymi partnerami to są szkoły w Kielcach, w Konstancinie Jeziornej. Teraz ostatnie nasze znajomości i myślę, że przyjaźń i współpraca to miasto Gdańsk. Właśnie wróciliśmy teraz z takiego stażu z grupą nauczycieli, gdzie byliśmy w szkołach w Gdańsku.
Jest takie powiedzenie, wileńskie miasto Gdańsk.
Wileńskie miasto Gdańsk. Skąd się to rozpoczęło? Ta przyjaźń, zapoznaliśmy się podczas jedenastego zjazdu nauczycieli Polonii Świata. Byliśmy też partnerami w organizacji tego zjazdu i wspieraliśmy organizatorów zjazdu organizacją lekcji otwartych, wycieczek. No i właśnie ta grupa dyrektorów miasta Gdańsk gościła w naszej szkole, gdzie <clears throat> przedstawiliśmy lekcje poświęcone noblistom, bo temat zjazdu był Polacy światu, polscy nobliści, więc mówiliśmy o Miloszu, chodziliśmy tutaj też ścieżkami przedstawiającymi drogę, twórczość noblistów, a także byliśmy na takim spotkaniu z uczniami, nauczycielami, jak z Tomaszem Węclową, więc to cały taki rok był poświęcony noblistom i myśmy w tym projekcie wiele zyskaliśmy i zyskaliśmy również sobie przyjaciół w Gdańsku. No i planujemy dalszą współpracę. Kolejne projekty to projekty związane z Inwestycją, inwestycyjnymi, więc teraz kończymy, no jesteśmy na półmetku remontów w szkole, to jest projekt remont gimnazjum imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego i zawdzięczając i dziękując dla M S Z-u, a także samorządowi naszego miasta Wilna, organizujemy remont, więc otrzymaliśmy dofinansowanie i korzystamy z tego. Kolejnym takim wnioskiem, który składaliśmy, to był ogłoszony konkurs Senat Polonii rok dwa tysiące dwudziesty piąty i tutaj pisaliśmy o potrzebie organizacji jubileuszu, więc mamy wsparcie na jubileuszową galę, więc również chciałabym tu złożyć podziękowanie Senatowi, a także Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie. Korzystając więc z dofinansowania, ze wsparcia, możemy zorganizować jubileuszowe spotkanie, gdzie będą obecni absolwenci, rodzice, uczniowie, nauczyciele weterani, no, zaproszeni goście, partnerzy, więc cieszymy się z tego bardzo. Nie planowaliśmy organizować takiej dużej gali i rozłożyliśmy świętowanie na cały rok kalendarzowy. W ubiegłym roku rozpoczęliśmy biegiem z Polską w sercu, który był poświęcony jubileuszowi naszego gimnazjum, a również wydarzeniom bitwy Ostra Brama. Robiliśmy to razem z Związkiem Polaków miasta Wilna. I również wyjechaliśmy do Rzymu, by, będąc w projekcie nobliści, polscy nobliści światu, zwiedzać miejsca, gdzie byli Reymont, gdzie był Sienkiewicz, gdzie również bywał Miłosz. A to był akurat jubileuszowy święty rok, dwa tysiące dwa i jest dwudziesty piąty, gdzie w jednym z kościołów Rzymu była odprawiona msza za nasz zespół, naszych absolwentów, rodziców, uczniów. Więc to były też takie wspaniałe przeżycie, że szliśmy z tym jubileuszem nie tylko drogami Litwy, ale i przez świat. Więc byliśmy w Rzymie, tam myśleliśmy, tam modliliśmy się o osiągnięcia szkoły, o zdrowie dla absolwentów, uczniów, rodziców, dla w ogóle nauczyciela, który ten świat buduje i ten świat zmienia i szykuje obywateli dla społeczności naszego państwa, dla świata.
I kiedy to ma być gala?
Ta gala ma być dwudziestego pierwszego listopada, ale to nie pierwsze takie wydarzenie, które poświęcone jest jubileuszowi.
Wiem, że ukaże się książka poświęcona.
No tak, będzie książka Gimnazjum Józefa Ignacego Kraszewskiego Filarem Polskości. Książka, która jest wydana ze środków gimnazjum i również swoje, swój taki wkład mamy w organizację.
Wiem, że tam grono redaktorskie wraz z panią.
No, grono redaktorskie tak jest, to pani Regina Paszuta, pani Wanda Andruszaniec, więc myśleliśmy, pracowaliśmy, inicjowaliśmy. Bardzo dużo wspomnień będzie w tej książce naszych absolwentów, którzy opisują, jak widzą w szkole, jak było w szkole, jak jest w szkole. No i kronika lat szkolnych. Więc bardzo się cieszę, że będziemy mogli przedstawić tą książkę i w taki sposób ten jubileusz, te, te zasługi nauczycieli, człowieka upamiętnić.
No cóż, jeszcze raz składamy szczere gratulacje z okazji tak zacnego jubileuszu i życzymy spełnienia wszystkich planów. Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę, a naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy dyrektor gimnazjum imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego w Wilnie, panią Helenę Juchniewicz. Do usłyszenia.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Wszystko, co nas łączy.